Cześć, witajcie w nowym roku. Mamy już tam prawie koniec stycznia, a my mamy do sprzedania taki oto siewnik poplonów. Polska marka AGRIWIR. Pojemność dwieście litrów, osiem lejków na osiem węży. Napęd elektryczny, dmuchawa elektryczna, zasilanie ze złącza na trzy piny. Włączanie, wyłączanie siewu przez taki czujnik możemy sobie na wózku, na maszynie podnosimy wózek i wyłącza nam sianie, załącza. Tak wygląda jego wykonanie. Taka klapa o tu z zabezpieczeniem. Wysiew yy, wałeczkowy. Każda, każdy lejek ma yy, swoją rolkę. W komplecie jest dwadzieścia metrów węża. Regulacja tutaj z boku jest yy, dmuchawy, a wałki yy, wymienia się. Rozkręcić trzeba z tamtej strony obudowę i wyciąga się wałek i przekłada się wałek, tak? A na wałku są dystanse i różne rodzaje zębatek można dopasować do mm, potrzebnego wysiewu, tak? Wysiew ustawiamy na takim komputerku. Komputerek, na komputerku możemy ustawić stały wysiew, tam założymy osiem, powiedzmy na godzinę, że jedziemy, czy dziesięć. No i do tego dopasować sobie wysiew lub korzystamy z antenki G P S. Tu jest wpinana, to wpinamy, kabel jest z siewniczka idzie do, wystarczająco długi jest, żeby do ciągnika sobie to zamontować, tak? No i mamy y, tutaj takie komplety, żeby po prostu to rozrzucać, tak? Wchodzi wąż tutaj przez, przez y, ten otwór. Tu zakładamy do, na tą końcówkę, o, i on tu się rozbryzguje się ziarno, no i montujemy to na maszynie. To wszystko jest dostępne do montażu na maszynie, czyli takie płytki z jednej strony i dwie części tutaj na tą stronę, czyli ta blacha taka, o tak jak tutaj widać, na to przychodzi o ta rurka do montażu. No wiadomo, tutaj wysokość możemy sobie ustawić, no to wtedy on tam w jakiś tam sposób yy, bardziej lub mniej rozrzuca. Dmuchawę tak samo możemy sobie z komputerka ustawić yy, nadmuch, no i yy, obroty, tak, dopasowane z G P S-u pod wysiew. Tak samo próbę kręconą robimy. Tu jest worek do próby kręconej.
Przeważamy sobie, jest do tego instrukcja i, i wszystko, tak? Taki zestawik, taki zestawik yy, kosztuje u nas jedenaście tysięcy netto, bez montażu. Macie wszystkie elementy potrzebne. Fajny, fajny siewnik, bo siewnik dostał medal na naszych targach poznańskich w dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc został to został uznany jako po prostu taki dobry produkt, fajny produkt polski. No i po, przyjrzyjmy się, jak to jest wszystko wykonane, to powiem Wam, że, że naprawdę można pochwalić. Montowałem już to na, tak jak macie tutaj na placu mamy kwadro, na takim kwadro dokładnie taki model montowałem. W zestawie jest płyta montażowa, czyli tak jak macie tutaj otwory, pasują te otwory gotowe. Wystarczy tylko wyspawać sobie ramkę do ramy na siewniku czy na talerzówce i to sobie później podmalować, skręcić tutaj z tą podstawą, bo te otwory pasują tutaj do tej podstawy, tak? Czyli już jest takie, jak to mówią, podstawę macie, wystarczy dopasować do, do maszyny, resztę rozciągnąć węże. Jak jest mało węży, to nie ma problemu, bo mamy tam dwie rolki takiego węża, można wąż dokupić. Rolka węża kosztuje tam sześćset, sześćset złotych. Tutaj do montażu to jeżeli ktoś coś tam będzie potrzebował, to nie ma problemu. Też możemy czy, czy śruby domówić, czy cybanty mamy, to można tam sobie, yy, sobie się uzgodnić, co tam będzie potrzeba, tak? No tu są rolki potrzebne właśnie do kompletowania do, do, do wysiewu, tak? Jak ktoś byłby zainteresowany, bo tam wiem, że niektórzy zakładają do talerzówek, do, do kultywatorów teraz te nowe programy, yy, no to można czymś takim się zainteresować, tak? Wysiew jest naprawdę, to jest z precyzją ze wszystkim, to jest fajnie wykonane. Przyjrzyjcie się po prostu. To nie jest jakiś taki, jak to mówią, zrobiony, te obudowy, to wszystko jest naprawdę ładnie, estetycznie zrobione, co się rzadko zdarza. O, widzicie, jak jest spawanie, to nie na zewnątrz, tylko po prostu fajnie to jest zrobione, tak? No i się sprawdza, tak? No bo mówię, no zamontowaliśmy już taki, taki zestaw na, na kultywatorze. Robią tym drugi sezon i, i jest, jak to mówią, elegancko, tak? A tu mamy taki stojaczek z Kekerlinga.
Z elementami tymi najmocniejszymi, wszystko z B T K. No to jest allrounder, to jest quadro, skrzydełka yy, z węglikiem. Dwa rodzaje występują skrzydełek z węglikiem do głębszej, do płytszej pracy. One mają tutaj troszeczkę inny kąt pracy. Tu macie allrounder gęsiostopka, vario, vario, gęsiostopka, no i wąski do quadro, tak? A my też mamy tutaj taką wystawkę innych, tak jak tu mamy Horscha. Horsch, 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 Köckerling, Horsch, Horsch, Köckerling, Köckerling. Tu jest Delta Flex, Delta Flex, yy, Väderstad, Unia, Uniwersalne, Pottinger, Pottinger, znów dwa Köckerlingi, Kverneland, Kverneland, Gregoire Besson, Kuhn, no i tu jeszcze dwa Köckerlingi, taką mamy wystawkę, tutaj jakby komuś coś w oko wpadło, tak? No takie mamy skrzynie porobione, bo pokupywaliśmy sobie o takie regały na części, ale to nie wytrzymuje tych obciążeń, robimy ze skrzyń sami. Mieliśmy taki regał, to się zapadł, nie ma to sensu, a ja w takiej półeczce tutaj potrafię w dwóch takich skrzyneczkach to czterysta kilo wchodzi, więc nie ma problemów. Na całej takiej skrzyni to spokojnie mogę tonę wrzucić z jednej strony. I tu mamy, o widzicie, tak samo naładowane. Jakby ktoś coś potrzebował, mówię, taki fajny zestaw. Mamy to od ręki. jedenaście netto. Wiadomo, dochodzi, jeżeli ktoś odbierze sam, to, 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 to nie dochodzą koszty transportu, a wysyłka paletowa, no to trzeba liczyć się tam sto pięćdziesiąt netto dzisiaj trzeba dołożyć do wysyłki paletowej, tak? Ja na dzisiaj kończę odcinek. Kontakt do mnie pod filmem i zapraszam do kontaktu. Na razie, cześć.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate. Call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how I made it.